Jesteśmy w komplecie. Jest mi bardzo miło powitać Państwa na briefingu poświęconemu programom ministra. Jest z nami pani minister Hanna Wróblewska oraz pani podsekretarz stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego Marta Cienkowska. Nie przedłużając, to dla nas bardzo ważne wydarzenie, więc pani minister, bardzo proszę.
Dzień dobry, pań, dzień dobry Państwu. Miło jest mi poinformować Państwa, że ruszamy już wkrótce z programami ministra. To jest ten moment, na który czekają, czeka bardzo dużo osób, instytucji. To jest też taki moment, od którego zależy też, jak będzie wyglądała polska kultura niezależna w następnym roku. W tym roku przez kilka miesięcy spotykaliśmy się z, z grupami eksperckimi, z różnymi środowiskami, żeby zadecydować, co i jak można zmienić w programach ministra, oprócz tych zmian, które wiedzieliśmy, że tak czy inaczej nastąpią, to znaczy zmiany związane z obsługą programu informatycznego. Po wsłuchaniu się w głosy eksperckie zostało, zdecydowaliśmy się na wprowadzenie pewnych zmian, o których chcielibyśmy Państwa poinformować. Przede wszystkim jako Ministerstwo Kultury, jako ministra kultury, jako ministrowie kultury zdecydowaliśmy się oddać większą władzę ekspertom zaproszonych, zaproszonych do oceny wniosków. Co to oznacza? Jeżeli, jak, jeżeli Państwo pamiętają, dotąd ocena, ocena była podzielona na dwa komponenty, dwa duże komponenty. Była to ocena tak zwana merytoryczna oraz tak zwana strategiczna. Zrezygnowaliśmy z oceny strategicznej. To eksperci zaproszeni do oceny wniosków, to eksperci kształtują całość oceny. Całość oceny merytorycznej będą mieli, będą mieli do wyboru dwa segmenty. Pierwszy to jest ocena merytoryczna, czyli wybieramy, czyli ekspert decyduje w punktacji od zera do sześćdziesięciu, na ile uważa ten projekt za interesujący, ciekawy, najlepszy, ale też w jego ręku pozostaje coś w rodzaju oceny strategicznej, to znaczy on rekomenduje nam projekty do czterdziestu, do czterdziestu punktów, które z jego, z jego sugestii warte są do realizacji. To, co jest ważne, że wyniki nie będą zaburzane przez oceny skrajne. Zrezygnowaliśmy z wyciągania średniej, a to, co będzie z ocen eksperckich, będzie wyciągana, wyciągana tak zwana mediana. Co to oznacza? Że odpadają te najbardziej skrajne oceny i te najmniej, tak jak kiedyś w skokach narciarskich, i te jakby najbardziej entuzjastyczne i te najbardziej krytyczne.
To już coś, o, o czym można, możemy powiedzieć oficjalnie. Wyeliminowaliśmy progi będące ograniczeniami, wyeliminowaliśmy ocenę, która, taką ocenę, która była dawana za wkład własny. To nie jest, co to oznacza? To oznacza, że, będzie, że będziemy też, że, że w konkursach będą brały udział również wnioski, które startują na sto procent finansowania. Nie potrzeba już do tego specjalnego pozwolenia ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Oczywiście cenimy sobie wnioski, które będą, są komponowane w dywersyfikowany sposób, ale nie podlega to już, nie podlega już to ocenie. Chcemy w ten sposób wyrównać szanse tych małych podmiotów z podmiotami dużymi, które, o których, którym łatwiej jest zdobyć dofinansowanie własne. Ocena organizacyjna. Ocena organizacyjna będziemy, będziemy, będzie w trochę inny sposób punktowana. To nie będą tak zwane punkty dodatnie. Nie przyznajemy dodatkowych punktów za bezbłędnie, transparentnie wypisany wniosek. Jeżeli coś jest nie tak z wnioskiem, te punkty po prostu zostaną, zostają mu odjęte od oceny eksperckiej. To jest od zera do dziesięciu, od zera do dziesięciu punktów za uchybienia formalne. Następna sprawa, nie ma osobnego trybu odwołań ministra. Jak Państwo pamiętają, to jakby znakomicie wydłużało czas, czas oceny wniosków. W związku z tym postanowiliśmy, że wszystkie wnioski, które startują, będą od razu automatycznie trafiają do tak zwanych odwołań, odwołań, czyli do piętnastoprocentowej rezerwy ministra. To ta y, ocena wy, jakby jest dokonywana w tym samym czasie. Naszym priorytetem, tu chciałabym podkreślić, jest terminowość i prędkość w ocenie wniosków i ogłoszeniu naborów, ogłoszeniu wyników naborów dla naszych beneficjentów. Wprowadziliśmy też nowe limity finansow-, nowe limity finansowania. Wnioskodawcy mogą aplikować o kwoty w ramach podstawowych limitów dostosowanych do założeń budżetowych programu. Programy ministra kultury na podstawie prognozy, prognozy Funduszu Promocji Kultury na następny rok zostały zwiększone. Limity programów dostosowane po dyskusjach z instytucjami zarządzającymi. Natomiast w wybranych programach, to jest bardzo ważne, będzie możliwość wnioskowania ponad standardowy limit o wyższe kwoty dla ambitnych i kosztochłonnych projektów. Co to oznacza? Jak Państwo, ci z Państwa, którzy się interesują wnioskami, programami ministrów, wiedzą, że od wielu, wielu lat była mowa o tym, czy dla projektów szczególnie kosztochłonnych, dużych festiwali, które kosztują kilka milionów złotych, nie stworzyć osobnego programu, tak by w ramach jednego programu muzyka czy teatr nie kanibalizowały się z małymi wnioskami, z wnioskami mniejszych instytucji, które startowały, startowały do tego samego programu. Postanowiliśmy nie robić osobnego programu, natomiast urealnić kwotę dofinansowania w ramach tych programów. Przypominam, że w programie Muzyka do tej pory taka, taka kwota można było, można było aplikować do półtora miliona, natomiast de facto nikt takiej kwoty dużej nie otrzymywał. Wszyscy otrzymali o wiele mniejsze kwoty, tak żeby te małe, małe organizacje czy średnie i mniejsze instytucje również mogły dostać granty. W tym momencie obniżamy kwotę limitu finansowego w programie głównym, natomiast mówimy, że w, szczególny, w szczególnych wypadkach duże festiwale mogą aplikować o kwoty do dwóch czy trzech milionów złotych, które idą z osobnej rezerwy ministra. To jest jedna wspólna rezerwa dla wszystkich festiwali, czyli dla, te, dla programu teatr, programu muzyka, programu sztuki wizualne. Pomoże nam to też podejmować takie decyzje dotyczące polityki finansowania, wspólnej polityki finansowania bardzo dużych przedsięwzięć kulturalnych w całej Polsce. Trochę chcieliśmy to zobaczyć w jednej perspektywie, a nie działać tak silosowo, że osobno widzimy teatr, osobno widzimy muzykę, osobno widzimy, widzimy sztuki wizualne. Pani minister?
Moja kolej, rozumiem. Bardzo się cieszę, że mogę zacząć od tego slajdu, dlatego że ja przed, przed moją historią w Ministerstwie Kultury byłam tym beneficjentem i wnioskodawcą, który składał wnioski o dofinansowanie. I to, co zrobiliśmy teraz, to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne dla wnioskodawców. A mianowicie to, że w końcu będziemy określać termin, w którym będą publikowane wyniki. W zależności od tego, w jak ile wniosków o dofinansowanie spłynie w danym naborze, po pięć dni roboczych po tym, jak zamkniemy nabór, będziemy informować o tym, kiedy te wyniki będą. Minimalnie to będzie dwadzieścia siedem dni, maksymalnie to będzie trzy miesiące, w zależności od tego, czy wniosków, nie wiem, spłynie trzysta czy trzy tysiące oczywiście. Ale w końcu przynajmniej nasi wnioskodawcy będą znali ramy czasowe, będą wiedzieli, kiedy te wyniki będą ogłoszone. Poproszę o kolejny slajd. Tak, dokładnie. Przede wszystkim mamy jeszcze nowy system. System, który usprawnia nam komunikację również z wnioskodawcą. Wnioskodawcy będą mogli na bieżąco sprawdzać, na jakim etapie oceny, na jakim etapie realizacji jest wniosek o dofinansowanie. Będziemy mieć specjalną komunikację również jakby w całym systemie. Wyeliminujemy totalnie papier. Skracamy tą komunikację, ulepszamy tą komunikację i staramy się na taki, o ten bezpośredni kontakt z wnioskodawcą, a potem beneficjentem. Następny slajd poproszę. Na zakończenie, to co jest dla nas absolutnie kluczowe, to i to, co chciałabym, żeby wybrzmiało podczas tej konferencji. Proszę Państwa, my dokonujemy zmian, na które czekało całe środowisko, na które czekały organizacje pozarządowe, na które czekały instytucje kultury. Jeśli chodzi o, nie wiem, brak wkładu własnego, który naprawdę usprawni i umożliwi mniejszym organizacjom to, żeby, żeby tak naprawdę mogły aplikować w naszych programach. Naprawdę staramy się ograniczać, jakby wyeliminować te wszystkie ograniczenia. Usunięcie oceny strategicznej powoduje pełną transparentność i to, że my tak naprawdę dajemy tą decyzyjność w rękach ekspertów. Przypominam o tym, że po raz pierwszy mamy otwarty nabór na ekspertów, który, przypominam, kończy się już w tym tygodniu, w tych pierwszych pilotażowych programach, czyli edukacja artystyczna, czyli promocja polskiej kultury za granicą. Dajemy możliwość aplikacji do tego, żeby eksperci zgłosili się do naszej bazy ekspertów. To również jest przełomowe. Tego do tej pory w ministerstwie i przy programach ministra nie było. Wydaje mi się też również, jakby z perspektywy tej osoby, która była beneficjentem i wnioskodawcą, jest to, że naprawdę tutaj mają potencjał lokalne inicjatywy. Naprawdę te usprawnienia, to, to usunięcie oceny strategicznej, te limity finansowe, nawet te zmniejszone limity finansowe przy tych dużych festiwalach i otwarcie zupełnie nowej ścieżki finansowania tych dużych festiwali sprawi, że dajemy tym mniejszym organizacjom, mniejszym inicjatywom większe szanse. To, co chciałam powiedzieć jeszcze, to to, że w tym tygodniu ogłosimy, proszę Państwa, trzy pierwsze konkursy, trzy pierwsze programy ministra na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Będzie to ochrona zabytków, będzie to promocja polskiej kultury za granicą, a także edukacja artystyczna. Czyli te programy, w których mamy już ten nowy, otwarty nabór na ekspertów. I wszystkie wnioski będzie można składać w tych programach do piątego listopada. Natomiast, tak jak powiedziałam, już dwunastego listopada będziemy wiedzieli, kiedy, te, kiedy będziemy mieć wyniki tych konkursów. Bardzo zatrzymam się na chwilę przy ochronie zabytków, bo na pewno wiedzą Państwo, pani minister już o tym informowała, że sto milionów złotych przeznaczymy na te zabyt-, na na tak naprawdę na te zabytki, te miejsca, które ucierpiały podczas powodzi. Więc już w styczniu będziemy mieć specjalny konkurs, który będzie i specjalny nabór w ramach programu ochrony zabytków, który właśnie przeznaczy tę alokację środków na, na te obszary objęte powodzią.
To jest, to jest ważne. Jeszcze raz powtórzę, że program Ochrona Zabytków rusza już zaraz w tym tygodniu, natomiast rusza, yy, rusza ten normalny priorytet, czyli ten ogólno, poświęcony ogólnie ochronie zabytków.
Mhm.
Ten poświęcony zabytkom popowodziowym rusza na początku stycznia, gdyż to jest ten minimalny czas, który potrzebują ewentualni wnioskodawcy do, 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 do zorganizowania odpowiedniej dokumentacji.
I ja myślę, że też warto tutaj podziękować wszystkim naszym, wszystkim osobom, które pracowały nad zmianami w tych, w tych, w tych programach, dlatego że to, była, to był trudny czas, bardzo dużo zmian wprowadziliśmy, bardzo dużo zmian takich, które rzeczywiście czekały na wprowadzenie przez kilka ostatnich lat, więc bardzo dziękujemy panu dyrektorowi Adamkowskiemu za przyspieszenie procesu. I proszę Państwa, w końcu doprowadzamy do sytuacji, w którym, mam nadzieję, większość rozstrzygnięć programów ministra będzie realizowana praktycznie do końca tego roku. Więc nasi beneficjenci, przyszli beneficjenci będą mieli decyzję as soon as possible o tym, że będą realizować swoje programy i swoje projekty. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, czy mają Państwo taką wiedzę, ale bardzo często zdarzało nam się, że na wyniki niektórych programów musieliśmy czekać do kwietnia, maja, a niektóre projekty mieliśmy realizować, no nie wiem, od początku roku. Dlatego z naszego punktu widzenia te zmiany są kluczowe i naprawdę warte napisania i komunikacji.
Jeszcze raz powtarzam, oddajemy, ręce, oddajemy władzę w ręce ekspertów. To nie gabinet polityczny decyduje o listach rankingowych, tylko eksperci. Oczywiście minister ma swoją rezerwę piętnaście procent, czyli trochę mniej niż w poprzednich latach z odwołań, ale jest ona uwidoczniona i zobaczą Państwo na pewno, o których rzeczach decydował minister czy urząd, a jakie były wskazania ekspertów. Nie zaburzamy tej komunikacji, nie zaburzamy tego procesu, utransparentniamy.
Szanowni Państwo, to jest moment na pytania.
Witold Mrozek, Gazeta Wyborcza. Mam pytanie o, o program Teatr ministerialny. On ma trafić do Instytutu Teatralnego już w tym roku, jak rozumiem.
Tak.
I jak to ma się do sytuacji, w której ciągle nie wiemy, kto będzie dyrektorem Instytutu Teatralnego?
Czekałam na to pytanie. Szanowni Państwo, zakończył się już, zakończył się już zamknięty konkurs na dyrektora, dyrektorkę Instytutu Teatralnego w tamtym tygodniu. Trafiła do mnie rekomendacja jury konkursowego.
Jury podało nazwiska dwójki kandydatów. Jednym z nich jest doktor Paweł Sztarbowski, drugim Justyna Czarnota, Czarnota-Misztal. W tamtym tygodniu spotkałam się, po przeczytaniu programów, spotkałam się z, i z kandydatem, i z kandydatką. Decyzja zapadnie jeszcze w tym tygodniu. Natomiast tak, program Teatr przechodzi do Instytutu Teatralnego. Jak wiemy, Instytut Teatralny ma też, jest operatorem innych programów ministerstwa, ma też swoje własne programy. Pro, prośba do osoby, która obejmie rolę, funkcję dyrektora, dyrektorki Instytutu Teatralnego, będzie również taka oczywiście o uspójnienie polityki, jeśli chodzi programowej w przeciągu kilku lat. Program Teatr trafia do Instytutu Teatralnego, bo uważam, że przyda się taka dłuższa, od, dłuższa ręka w obsługiwaniu tego programu niż była do tej pory.
Dzień dobry, pani minister. Chciałam zapytać o tych ekspertów w tym otwartym naborze. Jak wielu się zgłosiło, czy zgłasza? Co to są za ludzie, czy instytucje? I jak to będzie w praktyce wyglądać? Czyli ile osób będzie oceniać dany projekt?
W tym momencie mamy sto pięćdziesiąt zgłoszeń do naszej bazy eksperckiej, więc całkiem sporo. Te, ci eksperci są oczywiście podzieleni na konkretne um, obszary i o konkretne programy. Um, Będziemy ich wybierać losowo, po weryfikacji oczywiście całości bazy, bo musimy na początku sprawdzić, czy to są rzeczywiście realne osoby, czy mają to doświadczenie, więc czeka nas również ogromna praca. Po prostu stworzymy komitety, tak jak zawsze było w programach ministra, stworzymy komitety z tych ekspertów, tylko tym razem ten nabór wygląda zupełnie inaczej.
Może jeszcze dodam, że, że w związku z tym, że będzie, że będzie oceniana nie średnia, tylko mediana, więc też oceny skrajne wypadają. Wiadomo, że te komitety muszą liczyć co najmniej pięć osób. Do tej pory zdarzały się komitety trzyosobowe. Takiej, takiej sytuacji już nie może być.
Proszę Państwa, czy ktoś jeszcze chciałby zadać pytanie?
To jeszcze może zapytam, dopytam o te zabytki. Czy już wiadomo mniej więcej na terenach powodziowych, jak wiele zabytków ucierpiało, jakie to, jaka to jest skala zniszczeń?
Jesteśmy w kontakcie z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków oraz Wydziałami Ochrony Zabytków. Nie mamy jeszcze, wiemy o pojedynczych kościołach, mostach, zabytkach. Nie mamy jeszcze szacunku strat. Na razie wspólnie z Wojewódzkim, z Urzędem Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków oraz Narodowym Instytutem Dziedzictwa, który jest instytucją ministerialną mającą swoje filie w regionach, przystępujemy do szacowania strat. Czy sto milionów wystarczy? Nie wiem. Jeżeli nie, będziemy szukać tych pieniędzy dalej. Wiadomo, że to będzie trochę Bieg długodystansowy. W ciągu roku nie postawi się na nowo, nie, nie zakonserwuje się wszystkiego na nowo. Chodzi o to, żeby uratować wszystko, co jest możliwe.
Skoro nie ma pytań, jeszcze proszę bardzo.
Ewa Kiedio, portal Więź. Ja mam pytanie dotyczące tych limitów kwot, bo jeśli dobrze zrozumiałam, mówiły Panie o możliwości wnioskowania o wyższą kwotę w specjalnych sytuacjach, ale te podstawowe kwoty, jeśli dobrze zrozumiałam, mają być obniżone, tak?
Mają, mają być urealnione. Urealnione, tak, dostosowane do średnich wniosków, które przystępują, które bra- do tej pory brały udział w, w tym programie.
Bardzo Państwu dziękujemy. To jest ostatni moment na złapanie pani minister w obiektywie. Jeżeli nie ma pytań, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.